Witam wszystkich. W tym filmie zaprezentujemy ładowarkę teleskopową CAT TH337C, która znajduje się w ofercie dealera WANICKI AGRO. Maksymalna wysokość podnoszenia wynosi 7,3 metra. Udźwig na maksymalnym zasięgu wynosi 1,5 tony, zaś pełny zakres udźwigu wynosi 3300 kg. Symetryczna konstrukcja i centralnie osadzony wysięgnik zapewniają doskonałą stabilność oraz odpowiedni rozkład obciążenia pozwalający na bezpieczną pracę. Głowica została wzmocniona w celu zwiększenia wydajności roboczej. Mosty oraz przekładnia zostały wzmocnione w celu zwiększenia wytrzymałości. Zbiornik paliwa, jego pojemność to 150 litrów. Wysoki prześwit, jak również stały napęd na 4 koła oraz mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu umożliwiają maszynie pracę w najtrudniejszych warunkach. Z tyłu ładowarki mamy gniazdo elektryczne, miejsce na rejestrację oraz szereg opcji zaczepu holowniczego. Duży rozstaw osi umożliwia płynną jazdę po trudnym terenie, zapewnia stabilność bez pogarszania wykonywania manewrów. Ładowarki z serii TH mogą być wyposażone w silniki o mocy 101, 126 lub 142 konie mechaniczne. Przedstawiany egzemplarz jest wyposażony w silnik o mocy 101 koni mechanicznych. W komorze silnika mamy łatwy dostęp do wszystkich punktów serwisowych. Obudowa silnika, jak i oba korki wlewów zbiorników można zabezpieczyć za pomocą kłódki. Maszyny mogą być wyposażone w wydajne oświetlenie robocze. Firma CAT posiada szeroki wybór osprzętu oraz narzędzi pomocniczych. Wymiary tej ładowarki przedstawiają się następująco. Wysokość, jak i szerokość wynosi 238 cm. Długość z wysięgnikiem opuszczonym to 486 cm. W kołach 445, zaś szerokość kabiny to 92 cm. W kabinie jest bardzo dobra widoczność. Przeszklony dach możemy zasłonić za pomocą rolety. Kierownica komfortowo leży w dłoni, posiada regulację. Z prawej strony kierownicy znajduje się rewers. Z lewej zaś przycisk do włączania świateł, jak i kierunkowskazów. Z lewej strony na panelu kierowniczym znajdują się przyciski do włączania wycieraczek i oświetlenia. Z prawej strony panelu kierowniczego mamy szereg przycisków do sterowania wysięgnikiem, jak również przyciski do zmiany trybu jazdy, gdzie mamy obie osie skrętne, przednia oś skrętna oraz psi chód. Na prawym słupku od góry mamy lusterko wsteczne oraz wskaźnik przechyłu wzdłużnego. W prawym rogu kabiny widzimy ekran LCD ze wskaźnikami podstawowych parametrów maszyny. Z prawej strony jest joystick do sterowania wysięgnikiem oraz przekładnią. Ładowarka jest wyposażona w przekładnię PowerShift i mamy w niej dwie opcje skrzyni biegów. Skrzynia z czteroma biegami do przodu i trzema do tyłu oraz sześcioma biegami do przodu i trzema do tyłu. W danym egzemplarzu mamy skrzynię z sześcioma biegami do przodu i trzema do tyłu. Z prawej strony za podłokietnikiem znajduje się panel sterowania klimatyzacją. Siedzisko operatora jest komfortowe, posiada szereg regulacji w pionie, jak i w poziomie. Po lewej stronie siedziska kierowcy znajduje się dźwignia hamulca ręcznego. Ładowarka doskonale nadaje się do holowania maszyn oraz przyczep, gdyż jej prędkość wynosi 40 km na godzinę. Więcej informacji na temat ładowarek CAT oraz innego sprzętu u dealera Wanicki Agro, kontakt w opisie. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam.